Drodzy moi widzowie, witam was w tym specjalnym, bardzo krótkim filmie. Postaram się szybko tutaj streścić. Mianowicie proszę was o udostępnianie tegoż filmu i wzięcie udziału w akcji mailowania, spamowania i czegokolwiek tam jeszcze sobie zażyczycie kreatywnego, że byle żeby powiadomić Aquapark Fala w Łodzi, że to, co robią, jest niewłaściwe. A konkretnie chodzi o post na Facebooku dosłownie sprzed paru godzin, dotyczący, reklamujący właściwie ofertę skierowaną do osób dorosłych, weekendową, tylko podkreślo- z podkreślonym wielokrotnie takim jakby takim uszczypnięciem wobec dzieci, że, że ten weekend właśnie ci dorośli będą mogli spędzić bez bachorskich pisków i, e, i krzyków. Trochę może koloryzuję, ale mniej więcej taki był przekaz, a na dole wklejona kiczowata zupełnie, mogę powiedzieć, tak grafika e, też z przekreślonym bobasem e, tam w tle, a na tle tego ten aquapark. E, I ktoś może powiedzieć, że mają oni do tego prawo, żeby robić taką ofertę, przecież każdy może robić co chce. Otóż jakby po pierwsze moralnie jest wątpliwe szerzenie czegoś takiego, takie oskarżanie jakby dzieci o wszystko co najgorsze, już wyjątkowo dużo jakby stresu dzieciaki przechodzą i ja to, ja to takie rzeczy dobrze bardzo wiem, że, że bardzo się dużo od nich wymaga w naszym kraju, a nie tylko tutaj. I dokładanie im, oskarżanie je o, o to, że są dziećmi po prostu, jest, mogę powiedzieć, chore. Chore jeszcze tym bardziej, jeśli robią to ludzie, którzy utrzymują się z pieniędzy publicznych, wspólnej po prostu kasy i biorą z tego może nawet i tylko ile sobie zażyczą wręcz, i jednocześnie reklamują się w taki sposób, szerzą kwas właśnie wobec dzieci i my nie możemy nie, jakby nie zareagować i przejść obok czegoś takiego. My musimy zwrócić bezpośrednio uwagę, że, że skoro są to nasze pieniądze, skoro oni na nas po prostu stoją, że tak powiem, na nogach, to jeśli będą robić coś skrajnie wbrew naszej woli i wbrew zwyczajnie naszej moralności i podstawowej godności takiej ludzkiej, to my, my będziemy właśnie reagować, my nie przejdziemy obojętnie.
Ewentualnie mogą nawet tej kasy nigdy nie dostać, może nikt już tam nie przyjść do tego aquaparku, żadnego biletu nie skasować i, i się nie dołożyć w ogóle. A już do meritum przechodząc, na czym ta akcja by polegała, to chodzi o to, żeby postować, jakby re- repostować wręcz, jak wam się nie chce nic pisać, ale też możecie to sami sobie coś tam postować na tych Twitterach, Facebookach różnych i tak dalej, te rzeczy, na YouTubie nawet, na, na karcie społeczność swojej. Jeszcze to i chyba będzie ważniejsze, żeby na skrzynkę mailową tegoż aquaparku, administracji tegoż aquaparku wysyłać spamy wszelkiej maści po prostu. Byle, no w sumie najlepiej, żeby się tyczyły tematu, tak, żeby gdzieś tam w tytule, w treści miały jakby wspomniane coś na ten temat. I podam wam link oczywiście, znaczy adres mailowy tego, no i was proszę bardzo o udostępnianie tego filmu, ludzie muszą wiedzieć o tym jakby, że, że o tej powiedzmy aferze, że to jest niewłaściwe i że, że tym się po prostu my musimy jako obywatele nawet zająć, tak? I, i po prostu nie przejdziemy obok tego obojętnie. Już parę maili tam wysłałem. Droga tam administracjo. Nawet nie musimy, zobaczcie, wiedzieć, kto tam tym wszystkim administruje. Mam to nawet gdzieś w ogóle, kto, kto tam jest prezesem tego, czy cokolwiek. Byle żeby wiedzieli, że jeśli ktoś się utrzymuje z publicznych pieniędzy, to również y, musi się jakoś godnie zachowywać. Musi mieć jakąś moralność. I nie pozwolimy na to zwyczajnie. Także dziękuję wam, jeśli to obejrzeliście, i zostawcie jakieś tam lajki i tak dalej i to udostępniajcie. No i chętnie bardzo was widzę, jak dołączycie do tej akcji. Czołem!